Oto nasz dworzec główny. Cześć, witajcie, znajdujemy się właśnie przed dworcem głównym we Wrocławiu. Zaraz zobaczycie dlaczego. Witajcie na nowym kanale, na którym odkrywamy Wrocław. Jeśli chcecie się dowiedzieć o ciekawych miejscach we Wrocławiu, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Dworzec Główny we Wrocławiu został wybudowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Reprezentuje on styl neogotycki. Został zaprojektowany przez niemieckiego architekta Wilhelma Grapowa i jest to najstarsza tego typu budowla w Polsce. Dworzec Główny we Wrocławiu w dwa tysiące dwunastym roku został pomalowany na kolor pomarańczowy, ponieważ odkryto, że pierwotnie taki posiadał, a do tego czasu miał kolor biały. Dziś na Dworcu Głównym we Wrocławiu możemy zobaczyć tablicę upamiętniającą naszego wybitnego aktora powojennej Polski, Zbigniewa Cybulskiego, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku ginie pod kołami pociągu. Dzięki wszystkim za oglądanie, jeśli Wam się podobało, pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Na razie!